Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Dzisiaj będzie taki film znowu gdzieś w temacie zdrowia, ale będę uważał na to, co mówię. Chciałem Was tylko ostrzec przed czymś, co odkryłem dzięki mojej stałej widzce, z którą mam kontakt poprzez Facebooka. Basia, bardzo dziękuję, że to udostępniłaś taką informację. Ja uważam, że trzeba to przesyłać dalej, trzeba o tym mówić, trzeba to nagłaśniać i trzeba ludzi informować, żeby byli świadomi po prostu, co spożywają. I właśnie, okej, jeżeli kanał jest nie o zdrowiu, bo ja tu muszę uważać, jak się wypowiadam w tych kwestiach, ale są rzeczy, o których nie jest, wydaje mi się, chyba jeszcze zakazane mówić. A co będzie dzisiaj? Dzisiaj będzie o cukrze. Jakiś to jest cukier. <laughs> I to jest cukier wanilinowy. Dobrze ja to czytam? Chyba tak. Co to takiego jest w ogóle i dlaczego tak się nazywa? To będę o tym dzisiaj dyskutował. Serdecznie Was zapraszam. Mam tutaj taki slajd, jak Wam go wyświetlę, będziecie tutaj też sobie mogli zobaczyć, przeczytać. I jest tak napisane. W tym miejscu chciałbym pogratulować branży spożywczej majstersztyku. <laughs> Jakiś to majstersztyk. Naprawdę dymacie nas zawodowo. Jak fajnie napisane. Już mi się podoba język i styl tej wypowiedzi. Ale o co chodzi? Jaki Karol? Tu piszę o jakimś kolorze. Nie wiem. O co chodzi? Zapyta pewnie teraz każdy. W sumie to nic, taka błahostka. Chodzi o cukier waniliowy. Tak, spójrzcie dokładnie, to nie jest cukier waniliowy, a wanilinowy. I muszę wam powiedzieć, że ja byłem kiedyś w Lidlu w Polsce, wielokrotnie byłem tak i miałem właśnie wrażenie, że coś jest nie tak napisane. Tylko że jak to czytacie, to możecie przeczytać normalnie jako waniliowy cukier, ale tam faktycznie pisze wanilinowy i to jest całkiem co innego. Zaraz będę do tego przechodził i tutaj czytał i dyskutował, co to w ogóle znaczy, ale na pierwszy rzut oka to można się w ogóle nie kapnąć, jak to się mówi, tak? I nie odróżnić, co jest napisane. A teraz przejdźmy dalej do tego, co tutaj jest w sprawie tego cukru. Chodzi o cukier wanilinowy. Tak, spójrzcie dokładnie, to nie jest cukier waniliowy, a wanilinowy. Wanilinowy. A co to jest wanilina? Właśnie, to jest dobre pytanie. Co to jest wanilina? Jest to organiczny związek chemiczny stosowany w przemyśle spożywczym i kosmetycznym jako związek zapachowy. To jest to, że mówi się bardzo dużo O tym, jakie niezdrowe jest jedzenie, co się zawiera w ogóle w tym jedzeniu, a nic się nie mówi na przykład na temat też kosmetyków, ale istnieją już gdzieś jakieś firmy, które robią właśnie nawet jakieś ekologiczne kosmetyki, jakieś żele pod prysznic, pasty do zębów, różne rzeczy, dezodoranty, które nie zawierają aluminium, tak? No bo wcieranie w siebie aluminium pod pachę, no to chyba nie jest zbyt zdrowe, jak uważacie. Sprawdzacie, czy macie takie dezodoranty z aluminium, czy bez aluminium? Jakich używacie? Ja teraz używam już od wielu lat tylko taki bez tego aluminium i taki kupuję. I tutaj jeździmy do farmacji tej i właśnie takie kupujemy za mną. One są pewnie droższe i ten, no ale coś kosztem czegoś, jak to się mówi. Ale przeczytajmy dalej, co jest tutaj właśnie napisane w tej kwestii. Znajduje się w rejestrze NIH niebezpiecznych związków chemicznych. Ma działanie stymulujące mózg, dające mylne wrażenie, że coś smakuje lepiej niż w rzeczywistości jest. Czyli to jest tak jak z glutaminianem sodu, który jest dodawany zwłaszcza do mięsa, do parówek, do wszystkiego, co jest ten, to tak jakbyście do gówna dodali glutaminian sodu, to ono by wtedy miało jakiś smak, po prostu by smakowało, ale dalej byłoby gównem. Tak jak są parówki na przykład, albo właśnie jakieś wyroby z mięsa najczęściej. Ale nie tylko, bo glutaminian sodu daje się do wielu rzeczy. I tutaj widzę, że to też jest wykorzystywane. Tak? A teraz wisienka na torcie. Jak najtaniej pozyskać wanilinę? Cytat z Wikipedii, żeby nie było oszustwa żadnego. W 2006 roku grupa japońskich badaczy kierowana przez Mayu Yamamoto opublikowała informację o możliwości wyizolowania z kału bydła domowego waniliny. <laughs> Z kału bydła domowego. Ale jaja. Wytwarzanie tego związku używanego w przemyśle spożywczym i kosmetycznym, o czym trzeba też wspominać cały czas, tą metodą jest tańsze niż pozyskiwanie go z wanilii. <laughs> No przecież to jest oczywiste. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o pieniądze. Dodam tylko, że wanilinę znajdziecie w większości produktów spożywczych, czyli to jest to, o czym powiedziałem wcześniej. Teraz niech każdy wnioski wyciągnie sam. Smacznego. Krótki taki post, ale uważam, że trzeba było to przeczytać, trzeba było was ostrzec przed tym, co jest, przed tym, co spożywacie. Dlatego mówię stanowcze nie dla cukru wanilinowego, dla tego środka, który jest po prostu używany w większości gdzieś tam, znaczy może nie w większości, ale w wielu produktach spożywczych. Tak jesteśmy po prostu truci. Tak jesteśmy truci. Gdzie jest, teraz się zastanawiam, minister zdrowia? Minister zdrowia. Gdzie jest Ministerstwo Zdrowia, które by się tym zainteresowało? Gdzie są instytucje takie jak na przykład Sanepid, Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Stoicie na straży zdrowia ludzkiego, tak? Przychodzicie tylko do restauracji, żeby sprawdzić, czy tam majonez do sałatki nie jest zepsuty, a później wychodzicie z wielkimi torbami jedzenia z restauracji, tak? Bo dostaniecie coś w łapę. Tak jest? Tak to się przynajmniej odbywało kiedyś. Ja już się pastwiłem wielokrotnie nad instytucjami, jakimi są czy to Ministerstwo Zdrowia, czy też Sanepid, i uważam, że przynajmniej Sanepid jest to organizacja przestępcza, tak? To wielokrotnie używałem takiego stwierdzenia. Nie boję się tego powiedzieć, będę to powtarzał. Nie będę miał nawet problemu z tym, żeby to powiedzieć w telewizji, żeby to było cytowane w telewizji przez polskojęzyczne stacje telewizyjne, przez polskojęzyczne media jakieś. Ja bym chciał wystąpić w jakimś, ojejku, jak ja bym chciał, nie dlatego, że mam parcie na szkło, tylko dlatego, że chciałbym wygarnąć to wszystko, co się dzieje. Między innymi nawet gdybym mógł powiedzieć coś w kwestiach zdrowia i gdybym mógł być zaproszony jeszcze do tych mediów, na przykład z kimś takim jak Marcin Bustowski, gdzie razem można byłoby się w wielu kwestiach wypowiedzieć, zrobić burzę mózgów na temat właśnie zdrowia, ale kogo to interesuje? Nikogo to nie interesuje. Polskojęzyczne stacje nie są tym zainteresowane w ogóle. Oni mają to po prostu daleko gdzieś. Jeżeli chodzi o instytucje jakieś, Ministerstwo właśnie Zdrowia, jeżeli chodzi o Sanepid, oni też nie są niczym zainteresowani. Oni nie są niczym zainteresowani. Dla nich po prostu nie ma problemu, że coś takiego istnieje, jak cukier wanilinowy i że ta w ogóle wanilina jest dodawana jako składnik do różnych rzeczy, bo jest tańsza, bo jest pozyskiwana z kału <laughs> krowiego, bydlęcego. No i co? Nie ma z tym żadnego problemu, tak? Nie ma żadnego problemu, ale rzeczywiście, bo przecież nie liczy się zdrowie ludzkie. Nie liczy się tak naprawdę. Wy macie gdzieś zdrowie ludzkie. Pacjent, tak jak powtarzałem wielokrotnie, wyleczony to jest pacjent stracony. Po co wyleczyć pacjenta? Jak jego można leczyć do usranej śmierci, aż umrze. A najlepiej jak umrze w dniu przechodzenia na emeryturę, żeby nie obciążał systemu emerytalnego. Przecież to jest takie oczywiste. Bo wy się takimi rzeczami właśnie kierujecie. I właśnie dlatego ja też chciałem do listy hańby zawodów. Ja już taką kiedyś stworzyłem, robiłem właśnie filmy, gdzie wymieniałem różne zawody, które zostały zhańbione. I do tej listy w top 10 na pewno są lekarze. Na pewno są lekarze. Czy jest tu na sali jakiś lekarz? Czy wam nie jest obojętne to, jak ludzie są odżywiani, co się daje po prostu do tej żywności, jakie rzeczy są używane. Dlaczego wy z tym nie walczycie? Dlaczego wy się tym w ogóle nie interesujecie? Dlaczego w ogóle wy jako lekarze nie rozpisujecie jakiejś diety dla ludzi, którzy już są na coś chorzy? Tylko po prostu następna recepta, następna tabletka, następne gówno jakieś i łączycie też te leki z jakimiś innymi lekami. Moja babcia, która już nie żyje, od strony taty, to mogę powiedzieć <laughs> tak, mój tata był z nią kiedyś u lekarza i ona dostała tabletki na coś tam, na jakieś schorzenie. Ona miała tam różną listę schorzeń w wieku po prostu, jak już była starsza. I okazało się, że jak poszedł prywatnie oczywiście do jakiejś innej lekarki, no to ona przyglądnęła się tak i powiedziała tak, ale dlaczego pani bierze tak dużo tych leków? <laughs> Przecież ten lek i ten lek to jest to samo, to się wyklucza, w ogóle to nie ma sensu, żeby to brać, tak? A lekarze tak przepisywali, o, na pałę, dobra, jeden, drugi, trzeci. I to tak się dublowało. Raz, że z jaką konsekwencją dla zdrowia, dwa, dla portfela też. Za wszystko trzeba było zapłacić. Ale wy, lekarze, po prostu się nie interesujecie. Wy macie tylko swoje procedury, musicie stosować się do tych procedur i to jest najważniejsze, żeby nie zostać <laughs> ukaranym przez komisję lekarską tylko dlatego, że się nie stosowaliście do jakiejś medycznej procedury. I wy się tylko tym kierujecie, ale wy nie macie po prostu ani wiedzy, bo wiedzy też nie macie. Wiedza została wasza wymazana. Jest taki podręcznik, o tym mówił dr Hubert Czerniak, podręcznik Harpera, gdzie w roku już 78 zostało z niego wymazana wiedza na temat ziołolecznictwa i witamin. Już w tamtych czasach, już jak dawno. No bo po co miałaby taka wiedza być po prostu potrzebna? To jest wiedza zbyteczna, bo mają się liczyć tylko i wyłącznie procedury medyczne, bo mają one utrzymywać tak zwane korporacje medyczne, farmaceutyczne. I oni muszą zarabiać. Jak takie korporacje miałyby nie zarabiać, jak one muszą zarabiać, a jakby zarabiały, gdyby ludzie się zdrowo odżywiali i gdyby ludzie na przykład stosowali witaminy czy też zioła. Uuu, szamanizm. <laughs> Droga Unia Europejska. Już były pomysły zakazu używania szpinaku. Wrotycz już na przykład to jest zioło, które już jest w ogóle nielegalne, tak?
No, także jak to jest? Wam to tak łatwo przychodzi, lekarze. Tak łatwo wam przychodzi, że wy podpisujecie się tylko i wyłącznie pod tymi procedurami medycznymi, tylko i wyłącznie myślicie o tym, jak zarobić. Jak zarobić? Jak się nie narobić, a zarobić. Typowo polskie myślenie. Ja nie mówię, że wszyscy lekarze są też źli. Dlatego wy nie jesteście w top 3 na tej hańbie listy zawodów, ale jesteście w top 10, bo jednak, co by tu dużo nie mówić, to większość lekarzy właśnie nie jest lekarzami z powołania. Ja mógłbym zrobić taki długi odcinek tutaj sam, tylko opowiadać o was i stawiać wam zarzuty, które nie wiem, jakby były odpierane przez was. Ja bym bardzo chciał kiedyś zrobić wywiad z jakimś lekarzem, zadać różne pytania, pytania medyczne, zadać różne pytania związane z tym, jak ludzie są leczeni, dlaczego nie robi się tak, żeby ich wyleczyć, a dlaczego robi się tak tylko, żeby ich leczyć, o czym ja właśnie powtarzam i tutaj do was mówię. To są wszystko rzeczy tak zwane niewygodne. Takie rzeczy niewygodne. Lekarze, ciekaw jestem, jak jakiś lekarz by się do tego ustosunkował. Bardzo jestem ciekaw, tak? No ale nie wiem, czy się dowiem. Myślę, że będzie ciężko. Jeżeli chodzi właśnie o to, jak jesteśmy truci. Ja chcę, żeby ten film był taką przestrogą dla was, tak? Żebyście czytali ten skład, co kupujecie w danym produkcie. Jak się okaże, że idąc do sklepu poczujecie się jak w bibliotece, jak to powiedziała kiedyś moja Anna, i że właściwie to większość tych produktów nie nadaje się do spożycia, no to zachęcam do tego, żeby wyjść <laughs> z takiego sklepu. Powiecie, ale co dalej? Gdzie iść na zakupy? Co kupić? No trzeba niestety wydawać więcej na tą żywność niż chciałoby się wydać normalnie. Szukać, czytać etykiety. Ja nie mówię, że wszystko w każdym supermarkecie jest też niejadalne, bo tak pewnie też nie jest, ale generalnie dużo rzeczy ma tak zwany co najmniej wątpliwy skład. Co najmniej wątpliwy. I trzeba czytać, co w tym składzie jest. I eliminować takie rzeczy. Ludzie jedzą 12 kg różnej chemii i konserwantów rocznie. 12 kilo. Ktoś to obliczył. Jest nie do wiary. Nie do wiary. 12 kilo? Jakie to są ilości po prostu tego wszystkiego. Także to jak mówię, chcę, żebyście uważali. Oczywiście każdy zrobi jak chce, każdy zrobi jak uważa. Ja tylko mówię i przestrzegam przed tym, co jest. Nie kupujcie cukru, <laughs> przede wszystkim cukru wanilinowego. No my dzisiaj jedli kał bydlęcy, <laughs> jak to brzmi. Ostatnio czytałem też komuś skład Coca-Coli, Coca-Gówna.
Z czego jest robiony, też znalazłem, już był film o Coca-Coli, ale robiłem też odcinek, znaczy nie odcinek, rozmawiałem z kimś po prostu tak prywatnie i znalazłem też informację na Facebooku. Co prawda to już było po tym, jak ten film powstał i szkoda, ale to może zrobię jeszcze jakiś inny odcinek. Aczkolwiek tutaj mogę też wspomnieć, co przeczytałem takiego ciekawego. Jeżeli właśnie chodzi o to, o ten pseudonapój, jakim jest na przykład Coca-Cola, tak, no to on też robiony tam z takich korzeni, ten ekstrakt z takich korzeni, gdzie one są mielone <laughs> z myszami, bo to się pozyskuje gdzieś z głębi ziemi te korzenie i mieli się je po prostu z myszami, bo nikt tego nie przebiera, tak. Te myszy tam na żywo, ten, no a co tam mysz? Kto tam by się przejmował jakąś małą myszką? No i później to tak jest zrobione, nie? Także czekam na pozwy sądowe od McDonalda i od Coca-Coli. Jeszcze nie dostałem. Jeszcze nie dostałem, trudno, no to nie dostanę może. Jak dostanę, to się będę wtedy z nimi użerał. Tak jak mi niektórzy życzyli. Bo są tacy ludzie, którzy mi tak życzyli, bo po prostu są zakochani w takich firmach. Są zakochani, uważają, że bez tego się nie da żyć, że to jest coś dobrego, że ja mówiąc o składzie 9 składników w frytkach z McDonalda, to że ja jestem jakimś popaprańcem, wariatem, że w ogóle coś takiego mówię i czytam takie istotne informacje. Istotne dla mnie, nieistotne właśnie dla tego kogoś, kto wtedy to komentował. Także tak to jest. Jeżeli chodzi o ten dzisiejszy film, o ten dzisiejszy odcinek, cukier wanilinowy, wanilina, brzmi jak wagina, ale to wagina to jest coś dobrego, a wanilina, no to jak widać nie jest coś niedobrego. No. Także tak to wygląda, moi drodzy widzowie. Trzeba czytać etykiety. Zachęcam was jeszcze raz do tego. Czytajcie. Czytajcie i nie dajcie się po prostu, bo później są tego efekty właśnie takie, że ludzie chorują. W każdej rodzinie jest jakiś nowotwór. Kiedyś to w jakiejś wiosce ktoś zachorował na raka. To było w ogóle coś takiego poważnie, na raka? Niemożliwe. A teraz w każdej rodzinie ludzie z problemami, sercowe problemy, gastryczne to już w ogóle co drugi człowiek, tak? Bo albo się ma jakieś zgagi, albo się ma jakieś problemy z wrzodami żołądka i tak dalej. Krwawienia z odbytu, tak? Ale ludzie nie wiedzą, skąd się to bierze. No wzięło się, no kurde, kurde, wzięło się. Dlaczego mi leci krew z dupy? W sumie nie wiem, no. Trzeba wziąć tabletkę. Dobra, tabletka pomoże. Dlaczego mi się odbija? A, ranigas, ranigas.
No, wpierdalałem się jak świnia, ale Ranigas pomoże. Naprawdę? Tędy jest droga? Tak to ma wyglądać? Nie sądzę. <laughs> A wy jak uważacie? Podzielcie się swoimi komentarzami. Ja zatoczyłem takie koło, przechodząc tutaj przez te osiedle w Popeszti Lordeni. Mam jeszcze chwilę przerwy w mojej pracy, ale muszę iść do bankomatu, wziąć gotówkę i po prostu muszę się trochę sprężyć. Dlatego tyle, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy film, o ten odcinek. Jeszcze raz, tak jak powiedziałem, zachęcam do czytania etykiet. Nie dajcie się truć. Nie dajcie się po prostu, bo zdrowie ma się tylko jedno i nie kupi się go za żadne później pieniądze. Okej, są różne rzeczy, różne gdzieś powiedzmy drogie metody leczenia i tak dalej, ale czy to wszystko jest warte stresu i nerwów i przechodzenia przez to wszystko? Jak można temu przynajmniej zapobiec? Więc zapobiegajmy, bądźmy po prostu ludźmi, którzy są myślący i którzy dbają o swoje zdrowie. Do tego Was zachęcam i życzę Wam w ogóle też dużo zdrowia, żebyście w nim tkwili cały czas, żebyście byli zdrowi, żebyście nie musieli chodzić, wydawać też pieniędzy na prywatne wizyty u specjalistów, tak, specjalistów jak z koziej dupy trąba, którzy dadzą Wam kolejną pigułkę, tak. No, także takie jest moje przesłanie, jeżeli chodzi o ten dzień dzisiejszy. Dobra, kończę. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał. Poza tym łapki w górę, tak, czyli pierdółki tak zwane. No i zachęcam, żebyście udostępniali ten czy inny filmy, które oglądacie. Niech one się niosą w otchłaniach YouTube'a i to nie jest jakaś regułka, którą ja powtarzam, tylko dlatego, żeby powtórzyć. Jak macie jakiś Facebook, macie jakieś medio inne, czy cokolwiek, czy możecie WhatsAppem komuś wysłać, wysyłajcie te filmy, niech oglądają. Jeżeli wy się z tym zgadzacie, co ja mówię. Bo jak się nie zgadzacie, to też możecie wysyłać. Ja mówię, że nie, ale generalnie, żeby to się wszystko niosło w otchłaniach internetu. Żeby ludzie wiedzieli, żeby ludzie byli świadomi tego, co się dzieje i jak są manipulowani i oszukiwani. Tyle z mojej strony, żegnam się już z wami definitywnie. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!